Jest. Zobaczcie. Zobaczcie na rozmiar tej róży. Na rozmiar kwiatu po prostu jest zabójcza. Bez porównania z żadną inną z tych róż. To jest właśnie Venrosa i to jest polska piękna róża, którą jestem właśnie od kilku dni zachwycona, dlatego że ona właśnie kilka dni temu wydała swój pierwszy kwiat. Zobaczcie, jaki to jest rozmiar. Ona będzie miała ze 20 cm. I to jest jeszcze mały krzaczek. Zdrowe, ciemnozielone liście, jak u Chopina. To jest siostra Chopina, bo ten sam pan Stanisław Żyła je wyhodował. Po prostu zachwyt. O, tu widać, bardzo by chciała terakota zakwitnąć, ale ma zeżarte do połowy kwiatki. O. Chyba nie bardzo umiem tym aparatem jeszcze się posługiwać, ale nauczę się. No i oglądamy. Cud miód, Venrosa. I ona ma urosnąć na 1,5 metra. Jest, on buszuje w profesora tych miskantach. O, żre. Kwiat jak dzban po prostu. To właśnie musiałam pokazać. Uwiecznić. Bo ja jeszcze nie widziałam tak wielkiego kwiatu. A specjalnie dla wielkiego różowego kwiatu kupiliśmy te trzy róże parole, które widzieliśmy na wystawie na Święcie Róż w zeszłym roku. Tutaj są. Jeszcze nie kwitną, dopiero mają pączek. Krzaczek jest mały. Raz, dwa, trzy. Zobaczymy. Ale <clears throat> obawiam się, że ona nie pobije tamtej Venrosy. Coś niesamowitego. Kolor piękny. Zapach niesamowity. Co za róża po prostu. Super truper. Venrosa. Tam z tyłu W rządku sobie rośnie Wonderful World Harknessa, którą sadziłam w lutym, nie w lutym, w lipcu w zeszłym roku, po święcie róż. Ma mnóstwo pączków. O, doskonale tu widać ten pączek po prostu. No, pokaż. Pączek zeżarty. Tak to wygląda. Nie wiem, czemu ten aparat nie chce. Cholera jasna. O, tu widać doskonale. Tak wyglądają moje zeżarte pączki właśnie. I z tego się rozwinie takie pół kwiatka. Tu jest Florentyna. Florentyna, którą też bardzo lubię. Ona bardzo bujnie kwitnie. Tutaj dopiero zaczyna. Na dole ma większy kwiatek, większy, większy pączek. A tutaj niestety od tej strony też są zeżarte. I wiecie co, uwierzcie mi, że chodzę, przyglądam się na te pączuszki takie podjedzone i ja nic nie widzę. Żadnego chrząszcza. Na pewno nie jest to koń, bo on by to zjadł z całą gałęzią. Pomponella zaczyna. Nie widzę w tych nadżartych pączkach ani mrówek, ani trzmieli, ani nic. A tak mi się zdarzyło w tym roku. Ja jeszcze czegoś takiego nie miałam wcześniej. Bardzo pięknie sobie rośnie Supertunia z Biedronki. Tutaj malutki iceberg, który mam nadzieję, że będzie piął się po tej pergoli. Tam jest z drugiej strony drugi. Słuchajcie, kupiliśmy tego gargolca. Kupiliśmy tego gargolca u tego śmiesznego pana przy drodze, u tego fajnego pana, takiego sympatycznego. I gargolec sobie siedzi tutaj na razie na klapie. Na klapie od tej beki od kanalizacji. Na razie. Nic na razie tu nie robię, bo jeszcze będziemy kopać, żeby zrobić podłączenie. Ale gargolec po prostu jest strasznie śmieszny. Zielono wszędzie bardzo pięknie. I a Gizela już przekwita. Niezbyt ładnie po tych deszczach wygląda. Zrobiła się taka różowiutka. Ale ma jeszcze pączuszki, proszę.
I cały czas owady mi buszują. I ostatni rzut oka na nasz nowy płot. Na razie z jednej strony. O, kicia. Szerszeń. Tutaj sobie rośnie róża Eden. Ma jeszcze kilka kwiatków, ale już powolutku przestaje kwitnąć. I tak wygląda płotek. Jestem bardzo zadowolona z tego płotku. Bo stary już był do niczego. A w poniedziałek zaczynamy drugą stronę. Tam była taka prowizorka zrobiona tylko po to, żeby koń nie wchodził. Ta biała róża po środku to jest aspiryna. Obok niej rosną jeszcze dwie małe aspiryny. A przy niej Olivia Rose. Tutaj powoli zaczynają rozkwitać róże okrywowe. Kilka fery. Te cztery z przodu, do których już nie będę podchodzić. To są różyczki Giggles. Drugie lato. Bardzo fajne. A tutaj taki przypadek sobie rośnie. Nie wiem, ten aparat trudno łapie takie kolory jakieś różowe, łososiowe. Bardzo ładna różyczka z Biedronki. Niestety nie wiem, jak się nazywa, bo miała być zupełnie inna. Już teraz nie pamiętam nawet jaka, ale no na pewno nie taka. <laughs> Ale ładna jest, więc fajnie. Ja mała, przyszłaś do mnie. Ojej, kukiciu. Tak to właśnie wygląda.